Cześć! Z tej strony Maciej Pokarowski z kadry szkoleniowej Kar-Group. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie dotyczące diety keto, a w zasadzie będę chciał przybliżyć w tym nagraniu absolutne podstawy. Podstawy dotyczące konkretnego zagadnienia, czyli czy dieta keto jest dobrym rozwiązaniem na odchudzanie, na redukcję masy ciała. Przyszłościowo myślę, że przygotuję dla Ciebie bardziej skomplikowane materiały dotyczące tego, jak dieta keto wpływa na nasz organizm i czy w konkretnych sytuacjach, na przykład przy hipoglikemii, przy cukrzycy, może ona stanowić dobry wybór. Natomiast dzisiaj będę chciał opowiedzieć krótko na temat tego, czy dieta keto to dobry pomysł na redukcję wagi. Zacznijmy sobie od bardzo ważnej sprawy. Dzisiaj podam 5 takich kluczowych elementów dotyczących tego tematu. Pierwszy więc punkt to kwestie naukowe. Mianowicie, jeśli chodzi o dietetykę, pamiętajmy, że podobnie jak w medycynie mamy pewne standardy postępowania. Standardy postępowania, które mówią nam, stanowią one niejako taką pigułkę wiedzy, jak zachowywać się w konkretnych sytuacjach. Czyli przychodzi pacjent z nadwagą, otyłością, my mamy przygotowany plik, który został sporządzony przez ekspertów na podstawie aktualnej wiedzy naukowej. Został taki dokument stworzony. No i wtedy my po to sięgamy, nie musimy się zastanawiać na przykład, czy dany suplement działa, czy nie, tylko mamy twardo na białym po kolei napisane, jak powinniśmy z pacjentem działać. I w kontekście redukcji masy ciała mamy standardy PTD, Polskiego Towarzystwa Dietetyki, które mówi i omawia szczegółowo, jak zaplanować redukcję masy ciała. Pojawia się tam element dotyczący diet niskowęglowodanowych, low carbów, tak, które często mają około 100 gramów węglowodanów w ciągu dnia, co finalnie prowadzi do około 30-35, no może w niektórych wypadkach, co już jest zdecydowanie lepsze, mamy nawet około 40% zapotrzebowania pochodzącego z węglowodanów. Mamy jasne wskazanie naukowców, bo tak mówi nam aktualny stan wiedzy, że diety niskowęglowodanowe nie mają przewagi nad konwencjonalną dietą, czyli tam, gdzie mamy węglowodanów rzędu 50-55% zapotrzebowania, ponieważ chodzi o jakościowe, dobre zmiany w diecie, a nie o to, żeby szukać sobie i szykanować jeden składnik i no bach, wykluczę węglowodany, bo przecież one tuczą. Nie, tak się absolutnie nie dzieje i naukowcy jasno nam to przedstawiają, tak? Czyli punkt numer 1 to to, że w dietetyce nie powinniśmy kierować się przesłankami czy teoriami, jak najmniej powinniśmy iść w kierunku szamaństwa, a bardziej kierować się dowodami naukowymi, czyli standardami eksperckimi, czy analizować na przykład meta-analizy, przeglądy systematyczne, gdzie wiemy, że po prostu zebrano pewien plik badań z jakiegoś okresu i wyciągnięto odpowiednie wnioski. Wyciąganie pierwszego lepszego badania z rękawa i podpieranie nim swojej tezy jest po prostu kiepskie. Punkt numer 2 to to, że w kontekście diety keto bardzo często słyszymy, no ja przeszedłem na keto i schudłem bardzo dużo, tak? Widziałem lepsze efekty niż na diecie konwencjonalnej. No tak, faktycznie może tak być, z tego względu, że pamiętajmy, że chodzi też o glikogen mięśniowy i wodę i może dochodzić do tak zwanej pozornej utraty masy ciała, gdzie organizm, zmniejszając zapasy glikogenu, który budowany jest przez węglowodany, tracimy wówczas też wodę, a to wszystko waży, prawda? Więc początkowo, kiedy my przechodzimy na taką dietę niskowęglowodanową, czy dietę keto, gdzie mamy skrajnie mało tych węglowodanów, uszczuplamy zapasy glikogenu i to nie jest tak, że my tracimy od razu nagle magicznie tkankę tłuszczową, bo węglowodany były problemem. To też tak nie działa i to jest ogromny skrót myślowy. Odwrotnie, może być też tak, że my przechodząc niejako na dietę bogato węglowodanową z tej diety keto, no to będziemy odzyskiwać te zapasy glikogenu, więc też jakby naturalnie wracając z diety keto do diety bogato węglowodanowej będzie pozorny przyrost masy ciała, ale to nie jest tkanka tłuszczowa. I stąd niejako czasami może wziąć się to no, niepotrzebne przekonanie, że węglowodany tuczą. Tak nie jest. Kolejny punkt, który chciałbym dziś przybliżyć, to tempo redukcji masy ciała. Wspomniałem, że ktoś mówił o tym, że ma szybsze tempo redukcji. No ale zastanówmy się, co to znaczy 10 kg w przeciągu miesiąca. To jest prawdopodobnie za dużo. Powinniśmy redukować 0,5-1% aktualnej masy ciała na tydzień, ponieważ jeśli my przekraczamy tą wartość, to będziemy tracić więcej beztłuszczowej masy ciała. Będziemy tracić również tkankę mięśniową. A to, jak zmienia się nasz skład ciała, generuje nasze zdrowie metaboliczne. Także nam nie powinno zależeć na utracie masy ciała tylko i wyłącznie, ale na utracie masy ciała z naciskiem na tkankę tłuszczową. Zawsze niewielkie straty masy mięśniowej występować będą, ale to nie te straty powinny górować.
Kolejna rzecz, czyli punkt niejako czwarty, to ile tak na dobrą sprawę jesteśmy w stanie wytrzymać na diecie restrykcyjnej. Czy to będzie dieta keto, czy inna dieta, która ma bardzo dużo eliminacji. Pamiętajmy, że my też jemy, w zasadzie jest to bardzo istotne, ten proces jakby jedzenia dla naszej psychiki. Więc jeśli my lubimy dane produkty, produkty węglowodanowe, no i nagle to ucinamy, wchodzimy na to keto, to bardzo często jest tak, że po powrocie mamy niepohamowany atak jedzenia właśnie na to, czego na tej diecie nie było, na przykład na słodycze. Także każda dieta restrykcyjna będzie miała swój minus i pamiętajmy, że lepiej mieć tą zasadę 80% fajnego działania, 20% luzu w diecie, gdzie mamy przestrzeń właśnie na takie produkty bardziej przetworzone w diecie. Inna jakby rzecz to pod kątem diety keto, która jest już jakby no dosyć skrajną dietą, bo tam węglowodanów jest naprawdę bardzo mało i dosłownie warzyw i owoców w niej nie ma. No to jeśli chodzi o dietę keto, to tak na dobrą sprawę na aktualnym stanie wiedzy bazując, to wskazanie mamy przy padaczce lekoopornej, gdzie rzeczywiście wysoka podaż tłuszczów może ratować życie, jakość w zasadzie tego życia, natomiast w innych problemach zdrowotnych no, nie ma takiego wskazania. No i to jest jakby do zapamiętania. Tutaj powinniśmy naukowo, a nie szamańsko podchodzić do tego, jaką dietę stosować u pacjentów. Poza tym dieta keto to najczęściej dieta zasobne w tłuszcze nasycone, które zwiększają ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, więc nie będzie to dobre rozwiązanie. Podsumowując ten krótki materiał, nie wiążmy absolutnie tematu redukcji masy ciała z tym, że musimy rezygnować z węglowodanów. Nie tyjemy z węglowodanów, a z tego, że jemy za dużo, no i nasz organizm nie ma odpowiednich wydatków energetycznych. To nie węglowodany powinniśmy ucinać z naszej diety, ale kreować ogólnie deficyt energetyczny, rezygnując z kiepskiej żywności, z żywności przetworzonej, która nie ma tylko węglowodanów, ale ma też tłuszcze, ma też cukier, ma też właśnie sól i na tym powinniśmy się skupić. To nie węglowodany są problemem. Bardzo dziękuję Ci za Twoją uwagę. Tak jak wspominałem, dieta keto jest zdecydowanie szerszym zagadnieniem, więc myślę, że przyszłościowo na pewno będziemy też podejmowali szerzej ten temat, po to, żebym mógł Ci wytłumaczyć, jak dokładnie ta dieta keto oddziałuje na organizm i kiedy ewentualnie jeszcze poza padaczką lekooporną prasa może wspierać, prasa mam na myśli literatura naukowa, może wspierać faktycznie no bardziej nasze zdrowie metaboliczne, bo już wiesz, że raczej nie redukcję masy ciała. Widzimy się w kolejnych materiałach. Pozdrawiam. Hej!